Kto by przypuszczał, że po 3 dekadach Justyna Steczkowska powróci na scenę konkursu piosenki Eurowizji? To wydarzenie ma miejsce w Bazylei, a przygotowania do tego ekscytującego koncertu nabierają tempa. Zarówno fani, jak i eksperci z branży rozrywkowej coraz bardziej angażują się w dyskusję o tym, jak poradzi sobie Polska, a w szczególności jej reprezentantka. W centrum uwagi znalazła się piosenka Gaja, która budzi mieszane, ale bardzo emocjonalne reakcje. Ostatnio swoje zdanie na temat talentu polskiej wokalistki wyraził hiszpański dziennikarz Aitor Bermejo, współpracujący z serwisem EC plus España. Jak się okazuje, jego entuzjazm dla Gai może być zaraźliwy. W rozmowie z Pudelkiem stwierdził, że powrót Justyny na Eurowizję to nie tylko osobisty triumf, ale również dowód na to, że może ona mieć szansę na wysokie lokaty. Jak sam zauważył, kocham to, że Justyna Steczkowska wraca na Eurowizję po 30 latach i jest silniejsza niż kiedykolwiek. Ale to nie koniec dobrych wiadomości. Bermejo podkreślił, że Justyna zrobiła znaczący postęp zarówno wokalnie, jak i scenicznie. Jego zdaniem jej wokal jest wspaniały, a inscenizacja może zachwycić widzów. Co więcej, hiszpański dziennikarz jest przekonany, że Polska zdoła wejść do finału i zdobędzie najlepszy wynik od czasów Michała Szpaka, który zdołał zdobyć wysoką lokatę. Zauważył także, że Justyna ma potencjał, żeby zdobyć wiele głosów od widzów. Oby te słowa się spełniły. Justyna Steczkowska, dzieląc się swoimi przemyśleniami na temat nadchodzącego wydarzenia, nie ukrywała swojego zaskoczenia pozytywnym odbiorem piosenki Gaja. Jak przyznała, nigdy nie przypuszczała, że utwór spotka się z tak dużą falą pozytywnych reakcji. To dla mnie ogromne zaskoczenie, że tak wiele osób docenia tę piosenkę, mówiła. Z radością zauważyła, że każdego dnia w internecie pojawiają się filmy, w których ludzie dzielą się swoimi opiniami na temat Gai. Dla niej każdy taki komentarz to potwierdzenie jej talentu, co napawa ją optymizmem. Mając 52 lata, słysząc tak wiele pozytywnych słów, odzyskuje wiarę w siebie, wyznała. Warto zauważyć, że Eurowizja to nie tylko rywalizacja artystyczna, ale także emocjonalna podróż dla wszystkich swoich uczestników. Justyna Steczkowska z pewnością jest świadoma tego kontekstu, a jej entuzjazm i dojrzałość artystyczna mogą okazać się kluczowe w walce o uznanie na międzynarodowej scenie. Czekamy z niecierpliwością na rozwój wydarzeń i trzymamy kciuki za Polskę oraz Gaję.